To był w ogóle bardzo słaby mecz z obu stron. Jakby tu nie było jakości, w moim odczuciu tu nie było. Myślę, że to... Mm, no nie wiem, czy dzisiaj mogę powiedzieć, że my potrzebujemy czasu, bo my go nie mamy, a mm, wszystkim nie mamy narzędzi i bardzo trudno jest mi myśleć dzisiaj pozytywnie w ogóle o tym, co się może wydarzyć mm, w tym sezonie, mm, ale oczywiście będziemy, ja też będę bardzo mocno walczył, żeby ten zespół wyglądał inaczej, bo to, co dzisiaj się działo w pierwszej połowie, jest jakby nie do przyjęcia. Eee, no, mamy ograniczone pole mm, funkcjonowania w tej grupie i dzisiaj oczywiście możemy myśleć, czy, oni, czy nie dźwignęliśmy meczu mentalnie, bo, bo ci chłopcy pierwszy raz tu grali. Eee, czy myślenie o tym, że nie ma z nami Jeffa, jest, jest po prostu w głowach tak duże. Eee, ale jestem rozczarowany wszystkim, co tu się działo i, i, i można na nas tak naprawdę nie zostawiać suchej nitki, bo, bo to było antypiłka.
A czerwona kartka nie pomogła wam w pierwszej połowie.
Skandaliczne zachowanie, w ogóle nazwijmy to po imieniu, wicekapitan robi taką rzecz i e, dorzuca nam tak naprawdę paliwa do e, benzyny do ognia. E, jest to nieakceptowalne i, e, i w ogóle wiele zachowań było nieakceptowalnych, bo uważam, że dzisiaj przeciwnik mm, innej dyspozycji po prostu do, do grania. Ale nie chcę się w żaden sposób usprawiedliwiać, bo nie mam jak. W futsalu tak jest, że my wokół Jeffera budowaliśmy ten zespół, otoczyliśmy go otoczyć mm, takimi jednostkami, które dadzą mu bardzo mocno uwypuklić jego, jego możliwości. E, Ruben jest takim zawodnikiem, który, którym moglibyśmy też to zrobić, natomiast no, bardzo mocno się skrajamy i, i z Jefferem jest nas mało, teraz bez Chrisa, więc jeszcze się skrajamy. Widzieliście, że graliśmy szóstką ludzi, no, część chłopców nie jest gotowa. Wchodził Oskar Pióro, który od trzech tygodni w ogóle nie wie, co to jest futsal. Mm, bardzo naprawdę trudno mi widzieć dzisiaj gdzieś jakieś, jakieś pozytywy, bo, bo te bramki, one wynikały z, no, z jakiegoś tam może, może mocniejszego słowa w szatni i chłopcy może sobie wzięli do serca, rzeczywiście muszą tu zostawić kawał zdrowia, ale, no, ale to jest za mało na tę, na tą klasę rozgrywkową i dzisiaj mm, naprawdę jakby bardzo mało widzę takich pozytywów, które pozwoliłyby nam wrócić do takiego zespołu, który, który tutaj był.
Przede wszystkim chcę powiedzieć, że chcemy przeprosić przed naszymi kibicami za ten mecz. To, co zagraliśmy w pierwszej połowie, to tak mi się wydaje, że to nie jest poziom ekstraklasy. I mam nadzieję, że w środę już, niestety bez Chrisa, będziemy grać, ale będziemy walczyć i my już potrzebujemy trzy punkty. Bez punktów to nam będzie ciężko później utrzymać się w lidze. I najważniejsze to jest wynik, musimy wygrać. To, co my zagraliśmy w drugiej połowie, to jest bardzo fajnie, ale mecz jest dwóch połów, od pierwszej sekundki, od pierwszej sekundy do ostatniej. I musimy grać od pierwszej sekundy do ostatniej właśnie, a nie w drugiej połowie tylko zaczęliśmy, już kiedy Legia stanęła na swojej połowie i już pięć zero prowadzi, pięć jeden prowadziła i było dla nich łatwiej. Mogę powiedzieć, że nie graliśmy po, po prostu w pierwszej połowie. Druga połowa to już, tak mi się wydaje, że to była połowa na dobrym poziomie, tam nie wiem, może gdzieś też źle zagraliśmy, ale drugą połowę wygraliśmy chyba trzy, trzy jeden, trzy dwa, tak. I... Ale mówię, że mecz jest z dwóch połów, to nie może być tak, że my dwadzieścia minut nie gramy, nic nie robimy, nie biegamy, nie robimy to, co gadamy w szatni, a później chcemy wyjść na boisko i, i wygrać. To tak nie działa w futsalu.
We came here with the mission to get the first win. Legia didn't yet succeeded in. Uh, we had a quite clear plan what we want to do. Uh, we played decent first half, let's say. Uh, the result was really in our favor. But the second half started how it started. Red card, you know, it changes the game, and Tomek is a good goalkeeper with the legs as well. So uh, it changed a bit the narrative of the second half, but uh, Michal came really well in, and, and um, I'm happy with the three points. I trust my guys. This is why we practice, this is why we work, and five one is decent result, but we cannot get too comfortable. So main, main idea is to still continue focus, uh, concentrate on the match and nothing else. That's it.
Było to niespodziewane, nikt się nie spodziewał, że Tomek w ósmej sekundzie dostanie kartkę. No ale fajnie w sumie, mogłem zadebiutować w końcu po powrocie z wypożyczenia i bardzo fajnie, że strzeliłem gola i że wygraliśmy ten mecz.
Ważniejsze zwycięstwo, czy więcej radości
No, mimo wszystko chyba zwycięstwo ważniejsze, nie? Ale gol również jest pierwszym w Ekstraklasie.